Cześć! Dzisiaj pokażę Ci, jak przeserwisować shimanowskie pedały wpinane SPD PD-M520. Shimanowska klasyka, choć lista podobnych jest znacznie dłuższa i wszystkie je będzie wykonywało się bardzo podobnie. Bierzemy się za ich rozkładanie i charakterystyczną dla nich jest ta nakrętka mocująca całą oś w korpusie pedała w takiej kompozytowej tutaj postaci, do której pasuje dedykowany klucz Shimano, który na szczęście nie należy do najdroższych, więc nawet przy okazji jednorazowego serwisowania takich pedałów, a jeśli przecież je macie, to możecie robić to regularnie, warto sobie nabyć. Ja oczywiście zerknąłem, był dostępny do druku, też sobie go wydrukowałem. On wygodny tutaj z taką rączką do rozkręcania, aczkolwiek wydaje mi się, że ten pedał nie był nigdy rozkręcany i chyba mi w ten sposób by nie poszedł, więc sobie je popuśćmy. Zanim serwisowany komponent zapniemy w miękkich szczękach imadła, musimy sobie określić, z której strony on jest montowany. Ta literka L jasno informuje nas o tym, że to jest lewy, drugi, co oczywiste, z literką R, prawy. I na kluczu macie wyraźną informację, strzałeczkę, w którą prawy, a w którą lewy sobie odkręcać. Jeśli nie mielibyście tych oznaczeń i na przykład taki bez opisu, to na tym plasticzku mamy opisany kierunek dokręcania, co logiczne, odkręcać będzie się w stronę przeciwną. I pamiętajcie, żeby z rozpędu obydwu nie próbować odkręcić w tę samą stronę, odkręcamy je przeciwnie. I tutaj już widać, z czym mamy do czynienia. Szary, srebrzysty, na szczęście jeszcze nie ciemny jak smoła smar, co znaczy, że zajrzeliśmy tutaj w porę. Bo luzów względem osi, względem całego pedała jeszcze nie było, bo jeśli już je mamy, to na tych małych kuleczkach bardzo, bardzo łatwo je powiększyć, przegapić. Druga strona. Poszedł. I tu bardzo podobnie, choć mam wrażenie, że tutaj bardziej ten smar przejrzysty, ale to tylko odrobinkę. Poza wspomnianymi kluczami, siódemka, dziesiątka i z kluczy to będzie tyle. Wycieramy sobie nadmiar smaru. Widzimy, że nie wyglądało to już najlepiej. Jeśli mamy bardzo zabrudzony pedał, no ten do takich nie należy, to przed ogólną rozbiórką warto sobie go przemyć z błota, żeby tego już na swoje stanowisko nie wnosić. Ja pokażę Wam dzisiaj dwa sposoby na przeserwisowanie tego i z tym też wiąże się cała myśl przewodnia tego materiału, która w ogóle do głowy mi przyszła. Ponieważ przynajmniej ja nie znam oficjalnego dokumentu stwierdzającego, w jaki sposób powinno się serwisować te komponenty.
Materiał na temat 520 podjął choćby Parktool, no gigantyczna firma, która niewątpliwie w branży cieszy się dobrym autorytetem. I zobaczycie, jak zupełnie inne spojrzenia na tak wydawałoby się oczywisty temat można mieć. I te w tym przypadku z niebieską kropeczką nakrętkę kontrującą względem naszej tutaj wyglądającej jak nakrętka, a tak naprawdę części, która niejako jest konusem dla tych wewnątrz kulek, będziemy odkręcać w dokładnie ten sam sposób, w który tutaj mamy opisany jako Titan dokręcanie, czyli zgodnie z tą strzałeczką. Przytrzymuję sobie dziesiątką, więc tak też ten prawy pedał powinien się popuścić. Odkręcamy i od tego momentu już musimy być bardzo ostrożni. Kuleczek jest dużo, 24 sztuki w dwóch rzędach i co ważne, nie chcemy sobie ich pomieszać. Bo dokładnie tak samo jak przy okazji materiału odnośnie serwisu bębenka, w którym też mamy dużo małych kulek, tłumaczyłem Wam, że mieszanie kulek pomiędzy ich nominalnymi, nazwijmy to, zestawami jednego łożyska i drugiego nie jest optymalne. Zużywają się one w różnym stopniu, więc mieszanie bardziej zużytych z mniej zużytymi kulkami no będzie sprawiało, że piasta będzie degradowała jeszcze bardziej. W środku mamy taką gumeczkę, która oddziela nam jedne kulki od drugich, więc wyciągając, przynajmniej teoretycznie i jak u mnie pokazuje praktyka też, nie powinno nam się udać wyciągnąć tych kulek za sobą. Ale wiecie, jak to ze smarem, mogą się przykleić. I te kuleczki. Jedna strona, a pozostałe kuleczki możemy sobie magnesikiem. I powinna nam zejść jeszcze coś wyglądającego jak podkładka dla tych kuleczek, które zdjęliśmy, więc jej kierunek później też będzie miał znaczenie. I ściągamy sobie drugi zestaw. Ten kompozyt powinien zejść, albo jak nie chce zejść, to trzeba sobie go po prostu wykręcić. I na samym końcu plasticzek z uszczelnieniem. To wszystko mamy gotowe do mycia po kolei, nie wszystko naraz, no bo nie chcemy mieszać kulek. Bardzo delikatną chemią, nie chcemy tej gumeczki zniszczyć i sobie to myjemy. Ja jak mam coś małego do czyszczenia, to lubię sobie po prostu w zatyczce od chemii, której do mycia używam, bo jak używam w małych ilościach, są to zwykle jakieś takie typowe bike cleanery i zwykły pędzelek. Ile tam dziadostwa nam zostało. Już kolor sam w sobie pomijam, ale to, co tam pływa. Oczywiście w dużej mierze te piaskowate elementy pochodzą z tego uszczelnienia. Ono jako położone najbardziej zewnętrznie, no tutaj przylepia do resztek smaru, które na nim jest najwięcej zabrudzeń. Jednak musicie mieć na uwadze, że ten smar Cały czas pracuje i ten element wraz z osią tutaj jest mocno nasmarowany i nieustannie wszystkie zabrudzenia, które wnikają, bo idealne uszczelnienie to nie jest, a przez nie wnika w głąb coś tam, piasek, brud, jest niczym w szlifierce rozcierany, podawany na łożyska i oczywiście same kulki i powierzchnie toczne się ścierają, więc ja mam teraz już wszystko czyściutkie, mogę sobie pooglądać powierzchnię, same kulki, czy są ładne, błyszczące, okrąglutkie, powierzchnie toczne, czy przypadkiem nie są jakieś uszczerbione. Choć i tak nawet jeśli dostrzegę niedoskonałości, no to cóż z tym zrobię, złożę i będę jeździł dalej, po prostu mając świadomość ich niedoskonałości. I pokażę Wam jeden z możliwych sposobów składania, czyli złożymy sobie to na sucho. Dlaczego tak? Wytłumaczę przy regulowaniu luzów, bo ma to swoje, dla przynajmniej początkujących, pewne korzyści. Uszczeleczka o jednokierunkowym kształcie w ten sposób na oś nam nachodzi. Zakładamy sobie ją. Dalej plasticzek, podkładeczka. Jedną powierzchnię ma płaską, a drugą do wnętrza ściętą płaską powierzchnią do plastiku. W powstałym w ten sposób zagłębieniu ładnie spasują nam kuleczki. A składam to i pokazuję Wam na sucho, dlatego że szczególnie w tak małych łożyskach jak te bardzo łatwo przegapić, jeśli jest się początkującą osobą, po prostu nie dostrzegać luzów. Pamiętajcie, że ta tulejka, ona w sumie mogłaby nie być kierunkowa, tak jednak warto zakładać ją w dokładnie ten sposób, w który ją zdjęliśmy. Tutaj mamy zwężenie tu, gdzie ta bardziej szara, ciemniejsza część i łatwiej ona się tam wsunie w swoje miejsce w korpusie, a poza tym to ta sama teoria, która dotyczyła kulek, że ich nie mieszamy, tak samo powierzchnie toczne niech sobie już pasują do kulek, które tu mamy. To mamy założone. Plasticzek możemy sobie teraz tam w głąb wcisnąć i kładziemy kuleczki. Więc bez smaru, przynajmniej tak mi się wydaje, że początkującym osobom jest dużo łatwiej zadecydować, czy ja ten luz tu mam, czy kręci się gładko, czy powinienem jeszcze może troszkę skręcić. Ok, górne kuleczki nałożone. Zakładamy nakrętkę. Pamiętajcie, że to jest prawy pedał, więc no lewy gwint. I dokręcamy palcami na sztywno. I teraz już, jak skręcicie palcami na sztywno, Słyszycie, jak chrobocze? To znaczy, że jest już, a z małą ilością smaru mogłoby Wam się wydawać, że tak jest w sumie fajnie. Leciutko popuszczamy, ale trzeba to jeszcze w takiej pozycji zakontrować, co w wielu instruktażach przedstawia się jako jakieś demoniczne, cięższe, najcięższe w takim serwisie zadanie, a wcale takie ciężkie nie jest. Trzeba sobie tylko oś przystabilizować i najlepiej zrobić to w imadle. Jeśli nie macie imadła, miękkich szczęk, w których możecie całą oś chwycić, to nic straconego, wystarczy, że ktoś Wam tę oś po prostu stabilnie, najlepiej kluczem. Tutaj mamy wejście pod 15, czy od tyłu klucz imbusowy, stabilnie przytrzyma. Nakręteczki mamy poluzowane. Troszkę sobie tą kontrę odkręcę bardziej, żebyście dobrze widzieli, że dokręcam sobie tylko ten konusik, nakrętkę, która jednocześnie konusikiem jest. To jest na klucz dziesiątkę i tak jak dokręciłem palcem do pełnego oporu, słyszę, jak chrobocze. Chcę się o tę odrobinkę, którą Wam pokazałem, cofnąć. Dosłownie tyle. I jak mam cofnięte, nakładam klucz dziesiątkę bardzo delikatnie, przytrzymuję go stabilnie, nim już nie ruszam i dokręcam sobie tylko kontrę. Trzymam ten klucz stabilnie, oś się trzyma stabilnie, dokręcam tylko kontrę i robi się sztywno. A to wszystko dlatego, że przy dokręcaniu przesuwa nam się ta nakrętka będąca konusem na gwincie. To się wszystko tam troszkę jeszcze kompresuje, czego nie było, gdy dokręcaliśmy palcem, bo to były dużo mniejsze działające siły. Więc musimy jeszcze więcej popuścić. Odkręcamy nakrętkę kontrującą. Popuszczamy, mamy większy luz. Przytrzymywaliśmy stabilnie, dokręciłem tutaj kontrą i dopiero doszliśmy do momentu toczenia się takiego chroboczącego. Więc znów odkręcam, jeszcze odrobinkę, zakręcam i teraz jest luzik. I teraz można powiedzieć, że swobodnie się kręci z najmniejszym możliwym luzem. Bo ten luz tu jest, wy go nie wyczujecie. Ja bym powiedział, że to jest idealnie sztywne, ale on jest w jakiejś tam mikroskopowej skali. I dlatego pokazuję ten sposób składania na sucho, bo jeśli nie robiliście dużych ilości takich małych łożysk, to naprawdę nieintuicyjne na początku jest, ile tego luzu trzeba dać, żeby po skontrowaniu to wszystko miało taki fajny, roboczy luzik. I tą siódemeczkę, jeśli tak samo jak do łożysk nie macie jeszcze wyczucia co do momentu dokręcania, to około 4 Nm Dynamometrem możecie sobie kliknąć, tylko pamiętajcie, że właśnie do serwisu pedałów jest Wam potrzebny taki dynamometr, który będzie Wam klikał dwukierunkowo. I przechodzimy sobie do składania. Wnętrze mamy wyczyszczone, tutaj to było idealnie rozebrane i wyczyszczone, ale jest suchucieńkie, suche. I do środka trzeba napchać sobie smaru, który gdy wsuniemy tę część i chwycimy tu gwint, on jest plastikowy i całkiem dobrze wszystko nam już od pierwszych zwojów uszczelni. Nie bez powodu tego gwintu na tej plastikowej części jest tak dużo, żebyśmy wkręcając ten smar, który będziemy mieć gdzieś tam w głębi korpusu, bo go tam za chwilę napchamy, będziemy wyciskać ten smar przez wszystkie złożone komponenty właśnie tutaj, aż do uszczelki, od której składanie tej osi zaczynaliśmy. Pamiętajcie, że środek jest dość zawiły, mamy tam uskoki, mamy sporo gwintu, przecież tutaj już metalowego, więc zadbajcie, żeby jeśli użyliście tam jakiejś chemii, dobrze ją odparować, wydmuchać i przy okazji zwróćcie uwagę, że tam jest taka płaska powierzchnia za gwintem, na której opiera się ten element naszej osi. I tutaj dochodzimy do rozbieżności w różnych teoriach serwisowania. Otóż Park Tool pokazuje ten sposób na napchanie tam w głąb, no, smaru. Ja sobie też to uczynię. Zwykle daję go tyle, żeby tamtą, nazwijmy to, miseczkę na samym dole smarem zakryć. To tak mniej więcej do tej linii. To tak mniej więcej do tej linii. No nie ładuję połowę pedała, bo naprawdę ciężko byłoby to potem złożyć. Jednak też staram się zrozumieć osoby, które odradzają tę technikę składania. Nakładają małą ilość smaru na kuleczki, składają wszystko na smarze i w sytuacji, gdy dochodzą do tego etapu, nie pchają tu niczego do środka, tylko skręcają całość i mamy po temacie. Bo jak to tłumaczą, choćby Dominik, któremu za materiał sprzed 8 lat naprawdę serdecznie dziękuję. To były jedne z pierwszych materiałów, którymi się inspirowałem. Tłumaczy on, że mamy tutaj pasowne połączenie pomiędzy tym elementem a korpusem i nie chcemy, żeby tutaj smar sprawiał, że uślizg będzie pomiędzy tulejami, a nie na łożysku. Powiem szczerze, jak ja się nad tym zastanawiam, to wiem, że w takiej mechanice ma to jak najbardziej uzasadnienie, choć myślę, że w tej naszej tutaj rowerowo-serwisowej rzeczywistości, jeśli łożyska będą na tyle domęczone i zablokowane, że łatwiej będzie temu elementowi na takiej dużej powierzchni przełamać tarcie i się obrócić, niż kręcić się na łożyskach, to wydaje mi się, że ta odrobina smaru na tej tulei będzie najmniejszym zmartwieniem dla całego tego komponentu. Więc jeśli chodzi o mnie, to ja jakoś nie bardzo widzę problem w smarowaniu tego elementu, choć chciałem o tym wspomnieć. No to zaczynamy wkręcać. Na razie szłoby mi ręką, no ale założymy sobie klucz. I ten klucz jest o tyle dobry, że będziecie doskonale widzieć, co tu się będzie działo. Tutaj smar zaczyna się pojawiać. Zostało mi jeszcze odrobinka wkręcania. I widzicie nadmiar smaru, który przez uszczelkę został wypchnięty. Ten nadmiar smaru sobie ściągam, dokręcam na tyle, na ile jestem w stanie ręką tutaj. Nie używam już do tego klucza, jest to bez sensu. I mam gładziutko kręcący się komponent, w którym smar został dokładnie przepompowany przez te wszystkie powierzchnie. Jeśli chcecie mieć pewność, że tam absolutnie wszędzie ten smar się rozszedł, choć tu wyszło mi go całkiem dużo i na bank jest w każdym zakamarku, to podczas dokręcania, gdy już smar zaczyna Wam wychodzić odrobinkę, pokręćcie trochę. Dokręćcie jeszcze, pokręćcie osią. Dokręćcie trochę, pokręćcie osią. Na bank smar będzie wszędzie. I po pierwszej jeździe, i tak jak tutaj ja sobie pokręciłem jeszcze trochę osią, znowu wyszła mi odrobinka smaru. Pamiętajcie, że po serwisie zrobionym w ten sposób, przez pierwsze kilometry ten nadmiar smaru wychodzący sobie zbierajcie, żeby on nie dolepiał kurzu niepotrzebnie. W środku ma być nasmarowane, a z zewnątrz jak najlepiej, żeby było całkowicie suche. I przy okazji drugiego, lewego komponentu pokażę Wam, jak się to robi w wersji light dla tych pedałów. Z grubsza wyczyściłem sobie tylko z wierzchu element osi. Wyczyszczę sobie teraz środek, zgarnę jakimś czyściwem po prostu nadmiar tego smaru, psiknę do środka cleanerem, zleję to, psiknę, poruszam pędzelkiem, zleję, jeszcze psiknę, zleję. Tak kilka razy, żeby mieć pewność. Jak mam pewność, że to, co zlewam, jest już czyściutkie, poddaję element wizualnej ocenie, daję czas na odparowanie, mogę sobie do środka dmuchnąć kompresorem. I jak wszystko wygląda w porządku, to pcham do środka smar. Podobnie jak ostatnio i zaczynam skręcać. Z tym, że tutaj przygotowuję się na to, że to będzie brudniejsza robota. Dlatego, że świeżym smarem, który podałem, wypłukam stary smar, który wyjdzie mi tu przez uszczelkę.
On już się pokazuje. Lekko zielonkawy zaczyna się robić. Ok. Dokręcone mam do końca, a to, co wyszło mi już na końcu, tu pod spodem, pod tym szarym smarem, myślę, że dobrze widać, że jest zieloniutkie, ładne. Nadmiar tego dziadostwa. Ściągam klucz i jestem po robocie. I oczywiście, że raz na jakiś czas musicie całą tę część z osią rozebrać, no bo skoro zużywają się powierzchnie toczne i kulki, no to trzeba skorygować ten luz na konusie. Ale jako taki szybki serwis, po topieniu w błocie, po zawodach, każdorazowo bym tego, jeśli jeździcie dużo, co tydzień bym tego nie rozbierał. Nie ma sensu. Wykręcenie osi, przetarcie z grubsza nadmiaru smaru, wpakowanie świeżego, dokręcenie osi, no ja nie wiem, 4 minuty taki serwis, 4-5 minut całość. I nie pozostaje nic innego, jeśli macie ten model lub któryś z wymienionych, nie bać się i brać się za serwis. Ja pięknie dziękuję patronom, bo to oni sprawiają, że tak kompleksowe materiały powstają i do tego elitarnego grona. Jeśli chcecie, tylko możecie dołączyć. Naprawdę, czy zrobicie to w jeden, czy w drugi sposób, koniec końców, we wszystkim tym chodzi o to, żeby cieszyć się jazdą. A naprawdę temu komponentowi, czy będzie to zrobione tak, czy siak, robi to najmniejszą różnicę. Choć ja z przyjemnością przeczytam o tym, jak wy to robicie, dlaczego tak, a nie inaczej, bo ja, choć wam miłej jazdy życzę, wiecie, że tak naprawdę mało jeżdżę, a więcej siedzę w warsztacie i dłubię i zastanawiam się nad takimi technicznymi aspektami właśnie dla was. Trzymajcie się, cześć i do następnego.